Repertuar bożonarodzeniowy i do kotleta jest taga, która właśnie odtwarza R M F Classic. Master Sound recenzja właściwie dobiegła końca. Teraz spisać z notatek i niebawem ukaże się na łamach Audio Muzo Fans. Gram cały czas na wzmacniaczu T R Audio Divine trzysta B. Lampy to Western Electric cwane repliki, R C A V T dziewięćdziesiąt dziewięć i tak zwany tłuczek do ziemniaków. Widzę, że niewiele osób wie, o co chodzi, ale jak popatrzą na tą lampę, to chyba zrozumieją, skąd popularna nazwa tłuczek do ziemniaków właśnie tej lampy. Po R M F Classic przyjdzie kolejna Old Betsy, Ben Webster, S T S Recording. Już się kręci. Wyczochrana rolką. Kładeczka już gotowa. Awangardy też. Odkurzone przy niedzieli. No i tak to właśnie wygląda. Pies Jazz też czeka, żeby posłuchać. Miłej niedzieli Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie, cześć.